Cześć kochani, nazywam się Maria Sadowska. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo jest to Światowy Dzień Recyklingu. Mam na sobie właśnie wspaniałą tutaj kreację stworzoną z płytek komputerowych. I spójrzcie, jakie wspaniałe rzeczy z tego mogą powstać. Oczywiście pod warunkiem, że nie wyrzucimy tych śmieci do zwykłego kosza.
Obiecuję cię kochać, bo czasem spadasz na ciemną stronę. Obiecuję cię kochać, bo czasem za ostro grasz zielone.
Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Recyklingu, a jednocześnie piątą edycję Mody na recykling. Mieliśmy recital Marii Sadowskiej z mężem i edukujemy, jak postępować ze zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym. Mianowicie należy go wrzucać do odpowiednich pojemników.